Omówię rozwiązanie zadania liczba doskonała, bogata, uboga. Zaczynamy od załączenia biblioteki cstdio, dzięki której będziemy mogli wczytywać i wypisywać. Następnie przechodzimy do funkcji głównej int main. Pamiętamy o klamerce otwierającej i zamykającej. W tej funkcji deklarujemy zmienną n. Następnie mamy pętlę while, którą wykonujemy, dopóki nie natrafimy na koniec pliku. Za każdym razem wczytując zmienną całkowitą n. Pamiętamy o klamerce otwierającej i zamykającej pętlę while. W tej pętli deklarujemy zmienną int o nazwie suma dzielników, przypisując jej wartość 1. Mamy pętlę for. Ustawiamy licznik na i równy 2 i wykonujemy pętlę, dopóki i jest mniejsze równe n podzielone na 2. Po każdym przejściu pętli wartość licznika zwiększamy o 1. Jeżeli n modulo i jest równe 0, wówczas do sumy dzielników dodajemy wartość zmiennej i. Jeżeli suma dzielników jest równa 0, wówczas wypisujemy słowo tak. W przeciwnym wypadku, jeżeli suma dzielników jest mniejsza od n, wypisujemy słowo uboga. W przeciwnym wypadku wypisujemy słowo bogata. Po wyjściu z pętli kończymy działanie funkcji głównej poleceniem return 0. Dziękuję.